Cześć, dzisiaj zabieram Was do ogrodów Kapias w Goczałkowicach Zdroju. Wstęp do ogrodów jest bezpłatny. Zaraz przy wejściu znajdziecie restaurację oraz kawiarnię. Polecam spróbować domowe ciasta, są bardzo dobre. Cały ogród składa się z różnych tematycznych ogrodów. Są tutaj również rybki. Znajdziecie tutaj rozległy labirynt, w którym można się pobawić w chowanego. Jest także plac zabaw, zarówno dla starszych dzieci, jak i dla młodszych, oraz bardzo duża piaskownica. Kolejną atrakcją są takie gigantyczne szachy, a obok znajdziecie także tor przeszkód. W ogrodach Kapias znajdziecie bardzo dużo tematycznych zakątków, piękną roślinność oraz zadbaną zieleń.